Wspólna przyszłość, wspólne mieszkanie i wspólne zobowiązanie. Tak zaczyna się historia Joanny i Adama, którzy zdecydowali się wziąć kredyt na zakup wymarzonego mieszkania.
My wzięliśmy kredyt mieszkaniowy pod koniec 2007 roku. Był to kredyt we franku szwajcarskim i wtedy frank kosztował 2,20. W tej chwili kosztuje 3 zł, więc jest to spora różnica.
Szacuje się, że zobowiązania wobec banków ma już 14 milionów Polaków. Wzrost gospodarczy w ostatnich latach i rosnąca stopa życia przekładają się na poziom wydatków, który w większym stopniu obciąża budżet domowy.
Jesteśmy takim społeczeństwem, które jest gdzieś w połowie drogi. Nie jest już bardzo biedne, a chciałoby konsumować jak społeczeństwo bogate. No i jednym z pomysłów na taką konsumpcję, na takie zwiększenie swoich możliwości wydawania pieniędzy jest kredyt.
Perspektywa zakupu nowej lodówki czy komputera wydaje się być na wyciągnięcie ręki. Sklepy oferują raty na korzystnych warunkach, a banki chętnie udzielają pożyczek. Nie wszyscy jednak spłacają swoje kredyty na czas. W biurach informacji gospodarczych, które prowadzą rejestry dłużników, jest już od 1,5 do blisko 2 milionów osób mających problemy ze spłatą swoich zobowiązań. Według ekspertów ich liczba może jeszcze wzrosnąć, bo Polacy coraz częściej wpadają w spiralę zadłużenia.
Po prostu na początku bierzemy, zaciągamy niewielki kredyt, potem kolejny kredyt, korzystamy z kredytu odnawialnego, konsolidujemy ten kredyt i za każdym razem nasze saldo zadłużenia się powiększa. Łudzimy się przy tym, że uda nam się z tej pułapki wyjść, a niestety rosnące oprocentowanie każdego kolejnego kredytu i rosnąca rata doprowadza do sytuacji, że po prostu już potem nie mamy środków i nie możemy tych kredytów spłacić.
Tej historii można jednak uniknąć. W tym celu trzeba wystrzegać się najczęściej popełnianych błędów w planowaniu domowych finansów. Brak priorytetów w wydawaniu pieniędzy i liczenie na dodatkowe zarobki prowadzą do sytuacji, w której potrzeby finansowe przewyższają możliwości ich zaspokojenia. W konsekwencji nasze dane mogą znaleźć się w rejestrze niesolidnych płatników, a skutki mogą być odczuwalne jeszcze długo po wyjściu z pułapki kredytowej.
Te skutki to na przykład niemożliwość kupienia telefonu w innej formie niż tylko prepaid, niemożliwość wynajęcia chociażby telewizji satelitarnej czy zaciągnięcia jakiegokolwiek następnego kredytu, a przecież z jednym kredytem nasze życie się nie kończy.
Takiej myśli nie dopuszcza do siebie pani Joanna. Mimo wyższych rat kredytu stara się go spłacać terminowo.
To jest różnica kilkuset złotych. Gdyby frank był tańszy, liczymy sobie to, więc wiemy, że to jest różnica paruset złotych. No i Co miesiąc, jak jest o paręset złotych mniej w portfelu, to odczuwamy to w jakiś sposób, ale dajemy radę.
Pani Joanna zapewne będzie mogła liczyć w przyszłości na pomoc banku, a perspektywa ratowania domowego budżetu wysłużoną świnką skarbonką wydaje się być odległą. Już za chwilę powiemy, co robić, kiedy wpadniemy w pułapkę kredytową i co nam grozi w przypadku zaprzestania spłaty kredytu. A teraz o finansowym rozsądku. Co to jest rozsądek finansowy? Skąd się bierze? Jak go posiąść? Dzisiejszy świat żyje z handlu. Uczymy się konsumpcji, a nie uczymy oszczędzania. Czy rozsądek finansowy możemy wyssać z mlekiem matki?
Pierwszy naturalny, że tak powiem, sposób to moje najbliższe otoczenie, moi rodzice. Tak? To jest pytanie, jaką edukację finansową dostaję od moich rodziców. Kolejnym krokiem no to ta edukacja szkolna. Tutaj od razu możemy założyć, że jest nie tak dobrze, jakbyśmy chcieli, albo jest po prostu źle, to znaczy o tej edukacji finansowej się nie mówi. Może jak ktoś dotrze do poziomu studiów o kierunku ekonomicznym, to o jakichś tam rzeczach związanych z finansami osobistymi się dowie, natomiast tak jest to dosyć trudno dostępna wiedza na poziomie właśnie szkoły. Tak? No więc to, co nam zostaje, to samodzielne, że tak powiem, kształcenie się, samodzielne zdobywanie tej wiedzy. No i żeby nie bolało, to znaczy, żeby nie zdobywać ją na własnych błędach, to warto o różnych rzeczach czytać, słuchać innych, którzy mają coś mądrego na ten temat do powiedzenia i w ten sposób zdobywać pewnego rodzaju doświadczenie.
Pamiętajmy, że dając dziecku kieszonkowe, rodzice często nie myślą o jego edukacji. Dziecko zamiast oszczędzać, dostaje zachętę do natychmiastowego wydania pieniędzy. A wystarczy naprawdę niewiele i nie jest to wcale trudne.
Ja zawsze to powtarzam, że no, jakby ta cała wiedza związana z finansami osobistymi, to co pomaga nam być rozsądnym finansowo, nie jest czymś strasznie skomplikowanym. To nie trzeba mieć z tego studiów czy doktoratu. Wystarczy trochę poczytać, trochę posłuchać i, co najważniejsze, konsekwentnie, systematycznie się tym tematem zajmować. Znaczy nie codziennie po 6 godzin, ale no ja mówię tak, minimum 15 minut raz w tygodniu i ze 2 dni w ciągu roku poświęcenie na taką troskę o własne finanse, to jest to minimum, które według mnie wystarczy, żeby być rozsądnym finansowo.
Jeśli poświęcimy przynajmniej raz w tygodniu 15 minut na sprawdzenie swoich finansów, to możemy na bieżąco reagować, jeśli dzieje się coś niedobrego.
I jeżeli nam tej wiedzy nie starcza, to zapytać kogoś, kto się na tym będzie lepiej znał, chociażby kogoś, dla którego to jest zawód. My postrzegamy jako doradcy finansowi swoją rolę nie tylko w tym, że tak powiem, dostarczamy do klienta najciekawe, najlepsze dla niego rozwiązanie finansowe, ale też tym, że pomagamy mu jakby zdobyć tą wiedzę, pomagamy mu być rozsądnym finansowo.
Ponieważ instytucje finansowe zachęcają do inwestowania i oszczędzania poprzez reklamę, to społeczny odbiór jest taki, że jest to zachęta do wydania, pokusa, która niejednego doprowadziła do załamania jego finansów osobistych. Nasze oszczędności potrafimy także źle ulokować. Żeby tego uniknąć, trzeba analizować, jakie jest prawdopodobieństwo zaburzeń na rynku finansowym, np. takich jak bankructwo banku albo krach na giełdzie. Ważne jest również odpowiedzenie sobie na pytanie, jeśli się to zdarzy, co ja w takiej sytuacji mam zrobić?
Prawdopodobieństwo tego, że któryś z polskich banków zbankrutuje, czy działających w Polsce zbankrutuje, jest bardzo, bardzo niewielkie. Jeżeli to się stanie, to są pewne mechanizmy prawne, które gwarantują klientom no właśnie to, żeby nie stracili tych pieniędzy. Tak? No i teraz, jeżeli tą świadomość mam, jeżeli potrafię to oszacować, no to wtedy mówię, okej, no oprócz śmierci i podatków nie ma pewnych rzeczy na tym świecie, a to jest na tyle mało prawdopodobne, że jednak podejmuję to, nazwijmy ryzyko.
I jeszcze jedno. Czy doradca finansowy zawsze daje nam 100% gwarancji zysków?
Nigdy nie będziemy mieli stuprocentowej gwarancji. Zresztą co to jest stuprocentowa gwarancja? Tak? Natomiast jeżeli prawdopodobieństwo tego, że osiągniemy swój cel, jest wystarczająco duże, że argumenty, które nam się pokazuje, pokazuje się wyniki historyczne, pokazuje się, co się działo w tego typu momentach, jeżeli czarny scenariusz był. I zawsze działo się to samo. Jeżeli się przeczekało ten zły moment, to później były czasy lepsze. Jeżeli to mnie przekona, to jest właśnie ta świadomość, której jeszcze brakuje tym, którzy się boją. Boją się cokolwiek mądrego zrobić ze swoimi pieniędzmi.
Panie Grzegorzu, a jak się przyznać przed sobą samym, że ma się problem ze spłatą kredytu i poprosić o pomoc innych?
My boimy się porażki, boimy się błędów, boimy się do niego przyznawać, a często to trzeba się przyznać publicznie, tak? Więc na początku udajemy, że problemu nie ma. Na początku jeszcze wierzymy, że jakoś to będzie. A każdy miesiąc zwłoki z zapłaceniem odsetek to jest miesiąc, który, że tak powiem, powoduje, że trafiamy do grupy osób, których żadna instytucja finansowa, za chwilę żaden telekom, żadna firma, która jakieś tam rzeczy sprzedaje, gdzie będziemy musieli płacić co miesiąc rachunki, nie będzie chciała z nami podpisać umowy. Więc pierwsza rzecz to jest przy tego typu problemie zacząć działać. Powiedzieć sobie, mam problem, to nie jest nic nadzwyczajnego. Wiele osób ma taki problem. Osób z lepszym, gorszym ode mnie wykształceniem, z wyższymi, niższymi zarobkami. Po prostu przeceniłem swoją zdolność, po prostu nie wziąłem pod uwagę, że może się zdarzyć jedna czy druga rzecz i muszę teraz jakoś sobie z tym poradzić. Więc najgorszym rozwiązaniem jest nic nie robienie.
Jeśli zaczynamy spłacać odsetki od zadłużenia, zadłużając się ponownie i to na równie wysoki albo wyższy procent, jesteśmy na najlepszej drodze do wpadnięcia w pętlę zadłużeniową. Wtedy mamy dwa wyjścia. Pożyczka od rodziny, znajomych, którym szczerze przyznamy się do problemu i proponując korzystne dla obu stron warunki pożyczki zdobędziemy tak potrzebne pieniądze na spłatę zaległych zobowiązań. Albo druga opcja to próba skonsolidowania zadłużenia, zamiana drogich kredytów gotówkowych czy zadłużenia na równie drogich kartach kredytowych na jeden tańszy kredyt o niższym oprocentowaniu i wydłużonym czasie spłaty, tak aby zmniejszyć nasze miesięczne zobowiązania.
Jeżeli nie mamy jeszcze właśnie tych zaległości, to jest szansa, że inny na przykład bank będzie nam w stanie pomóc, przejmując te długi. Mam tutaj na myśli rozwiązania typu kredyt konsolidacyjny, zabezpieczanie hipoteką takich kredytów, łączenie ich w jeden. To jest dostępne tylko dla klientów, którzy odpowiednio wcześnie coś z tym zrobili. Jeżeli przypominają sobie o takim rozwiązaniu po 2-3 miesiącach od terminu wymagalności raty, to już jest za późno. Żaden bank takiego kredytu im wtedy nie udzieli.
Jednak aby mieć szansę na taki kredyt, trzeba generalnie spełniać dwa warunki. Nie figurować już w bankowych bazach danych jako klient z zaległościami w spłatach powyżej 30 dni i mieć odpowiednio wysokie dochody. A jeśli sprawy zaszły tak daleko, że nasz kredyt konsolidacyjny nie ma szans, a rodzina i bliscy nie pomogą, wtedy zostają negocjacje z bankiem. Trudne negocjacje. Musimy udowodnić bankowi, że jesteśmy odpowiedzialnymi dłużnikami, mamy pomysł na wyjście z problemu.
Bank zaczyna naliczać nam różnego rodzaju karne opłaty, odsetki za to, że nie spłacamy kredytu w terminie. To zawsze są bardzo wysokie opłaty. Zawsze klienci są tym zdziwieni, zszokowani, oburzeni, ale na takie opłaty zgadzają się, podpisując umowę kredytową. Jeżeli bank widzi, że bardzo trudno będzie ten kredyt, spłatę tego kredytu odzyskać, to ma prawo, to też jest w umowie zaznaczone, jakby sprzedać ten kredyt, oddać go firmie windykacyjnej. Wtedy wchodzi właśnie do akcji firma windykacyjna, która chce odzyskać te pieniądze, bo za to zapłaciła i chce jakby zwrotu z tej dla niej inwestycji. Więc mamy kolejną osobę, która czegoś od nas chce.
Jeśli zaproponujemy bankowi jakieś rozwiązanie, np. wydłużenie okresu czasu spłaty kredytu, to jest jakaś szansa, że w banku zgodzą się pójść nam na rękę. Pomocą w takich negocjacjach mogą też służyć specjalnie do tego powołane osoby, czy to w Związku Banków Polskich, czy w Komisji Nadzoru Finansowego w Departamencie Ochrony Klientów. I jeśli to wszystko nie pomaga i grozi nam windykacja należnego długu, to wtedy potrzebujemy tak naprawdę pomocy prawnika. I to nie po to, aby on znalazł jakieś cudowne rozwiązanie, bo takie nie istnieje, tylko po to, aby chronić nasz interes prawny w postępowaniach sądowych.
Komornik ma instrumenty, które pozwalają zweryfikować, że tak powiem, finanse klienta. Może zablokować konto osobiste klienta, może zażądać od pracodawcy, żeby wszelkie pensje były, jakby przechodziły przez jego konto, żeby większość tych pieniędzy była odprowadzana.
Problem ze spłatą kredytu może urosnąć do tak poważnych rozmiarów, że wywraca całe nasze życie do góry nogami i dlatego zasługuje na poważne potraktowanie. Zwłaszcza, że nader często w ten problem pakujemy się sami, naszymi pochopnymi, nieprzemyślanymi decyzjami finansowymi. Oglądaj nas w przyszłym tygodniu. Będziemy mówić o Biurze Informacji Kredytowej i Krajowym Rejestrze Długów. Co oni o nas wiedzą i jakie to ma dla nas znaczenie. Pamiętaj również, że rozwiązania problemów i odpowiedzi ekspertów możesz uzyskać także na stronie programu www.pulapkakredytowa.info. Do zobaczenia!